Witam serdecznie, drogie raczki, na czytaniu tygodniowym. Lecimy, moi drodzy, lecimy, bo mamy niedzielę wieczór. Lecimy, kochani. Co też energię tygodnia dla Was przygotowała? Wyskoczyło, coś tworzę. Do czegoś jestem gotowy, gotowa. Mam marzenia, czyli wchodzicie w nowy rok, słuchajcie, z marzeniami, z postanowieniami. Być może coś już żeście zadziałali. Także nie jest źle, słuchajcie, na początek. Zobaczymy, co dalej dla raka. Jakieś sprawy, szybkie decyzje. <clears throat> Niekoniecznie dobrze przemyślane, słuchajcie. W miłości diabeł, w miłości diabeł i słowo. Aha, czyli wiele z Was się rozstaje. Wiele z Was się rozstaje, wiele z Was już nie chce być oszukiwanym. Ojoj, jakie karty oczyszczające, ja pierdziu. Słuchajcie, <clears throat> drogie raczki, dla wielu z Was tak naprawdę jest jakiś, ogólnie jest to tydzień oczyszczenia, myślenia. Ja coś wdrożyłem, ja coś wdrożyłam, ja coś zrobiłam, ja się od czegoś uwalniam, ja mam po prostu po kokardkę. Być może się rozwodzicie, być może jesteście świeżo po rozwodach, słuchajcie, być może jesteście po jakichś sprawach, ogólnie po jakichś sprawach sądowo-urzędowych lub czekają Was w tym tygodniu zaraz z Nowym Rokiem, chociaż nie bardzo to widzę, żeby sądownictwo pracowało zaraz z Nowym Rokiem, ale powiedzmy, że tak jest, bo tutaj się szykuje, że jesteście nastawione na zerwanie z czymś. Odchodzi depresja, odchodzi depresyjność, czy odchodzicie z pracy, postanawiacie zerwać z pracą, odejść, zmienić, ale są to postanowienia, które niosą nowe energie, tak naprawdę niesamowicie oczyszczający tydzień, aż nieprawdopodobny, słuchajcie, bo jest to tydzień noworoczny, ale postanowienie jest silne, tak naprawdę, tak silne, że nawet tutaj tak jakby zdrówko, czyli wasze zdrowie było uzależnione od pewnych sytuacji, od pewnych zdarzeń, od zrobienia czegoś, słuchajcie. Jest tak totalne oczyszczenie, jest powiedziane słowo, są zadziałane, są bardzo szybkie decyzje, słuchajcie, podejmujecie szybciutkie decyzje. Mamy tutaj sąd, mamy tutaj sąd w jakiejkolwiek formie, moi drodzy, ale jest tu sąd, tu jest szybko podjęta decyzja, tutaj jest dwójeczka kielichów, czyli nowa, nowa energia, też jest zastanowienie, tak? Ale później jest koniec depresyjności, bo ta dziewiątka mieczy jest do góry nogami, siódemka mieczy do góry nogami, czyli tak naprawdę może chodzić o pracę, musicie Państwo tu pod siebie to podłożyć, ale nie pozwalacie już sobie na coś, czyli tak naprawdę ze starym rokiem odchodzi od Was dziesiątka mieczy, ze starym rokiem odchodzi dziewiątka mieczy, siódemka mieczy, odchodzi diabeł. Po prostu wchodzicie w tak wielką, prężną energię maga. I tutaj, jeżeli by chodziło o pracę, to tak naprawdę ten diabeł jest bardzo korzystny, to jest bardzo fajna karta, bo ona mówi o tym, że jest nowa energia, jest nowa siła. Tylko, drogie raczki, słuchajcie, tydzień mówi o tym, że żebyście dobrze dopracowały swoje marzenia, swoje plany i tak naprawdę jak będziecie już coś zrywać, jak od czegoś będziecie odchodzić lub coś będziecie żegnać, kogoś żegnać, tak naprawdę to, co postanowicie, musi być bardzo uziemione, bo Wasza energia mówi o tym, że w tym tygodniu możecie być odrobinkę odrealnione, moi drogie, odrobinkę, czyli możecie przegapić jakiś szczegół, który był Wam potrzebny, którego nie dopracowałyście, tak? Bo tutaj jest ewidentnie plan, ja coś stworzyłem, ja dałam podłoże i ja już na coś czekam, ja czekam na spełnienie, ja czekam na spełnienie i tak naprawdę w każdej dziedzinie życia, moi drodzy, ale karta pokazuje, że jeszcze nie do końca coś, raczku, zrobiłeś i jeszcze nie do końca coś, kochana, postanowiłaś. Także słuchajcie, nawet jak będzie to słowo i będzie to wow, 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 tak? To i będzie to zerwanie, bo będzie to, co sobie postanowiłyście, słuchajcie, czy to odejście, czy te czyszczenie, czy niepozwalanie sobie na pewne sytuacje życiowe, to tak naprawdę musicie to dopracować. A dlaczego dopracować? No właśnie, karta podpowiada, że drogi raku, <clears throat> nie bujaj w obłokach, musisz troszeczkę tworzyć bardziej siebie, bardziej uziemić się, bardziej być uziemiony z tego względu, że coś przeoczysz, coś możesz przeoczyć, mój drogi, moja droga, ale piękne postanowienia, bo to jest taka energia czyszcząca, czyli tak naprawdę tylko wchodzicie w coś z czystą siłą, tak, z czystą energią, z mocną energią, słuchajcie, z mocą maga, z delikatną, ze swoją, czyli z dwójeczką kielichów, ale jednocześnie już bez depresyjności, już ze świadomością tego, że nikt was nie okradnie, nikt was nie oszuka, nie dacie się, nie pozwolicie na pewne rzeczy. Także uważam, że będzie super. Poza tym coś odkryjecie. Drogie raki, coś odkryjecie, być może związane z partnerem, związane z partnerką, ale coś wyjdzie na światło dzienne w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o zdrówko, pozbywamy się jakiejś choroby, pozbywamy się choroby, prawdopodobnie chodzi o psychikę, prawdopodobnie chodzi o, słuchajcie, o waszą energetykę tak naprawdę. To tak jakbyście się obudziły z pełną siłą, postanowiły coś, bo tutaj jest powrót do zdrowia, bo jest dziesiątka mieczy do góry nogami, czyli tak naprawdę coś depczemy, coś czemuś nie daliśmy dojść do głosu, do skutku, nie dałyśmy się w zdrówku, tak? I to się, znaczy może tak, nie dałyśmy się w życiu i nie przełożyło się to na zdrowie, tak naprawdę na nasze zdrowie. Jest wszystko ok, wraca do normy. Powiem Wam, że strasznie i nie ma zubożenia, nie ma zubożenia ani materialnego, ani emocjonalnego, bo ze wszystkim sobie radzicie. Mało tego, wszystko zostaje powiedziane, wszystko zostaje odkryte, wszystko zostaje pokazane, wszystko zostaje tak naprawdę przerwane. To, co jest niepotrzebne, odchodzi, słuchajcie, ze starym rokiem. Bardzo mi się to podoba, moje drogie raczki. Szczęśliwego nowego roku, moi drodzy. Do siego widzimy się za rok. No i tak jak mówię tu wszystkim, palimy w styczniu ognicha i jemy kiełbachę, i jemy chlebek, co by nam tego nie zabrakło, słuchajcie. No i zostawiamy troszeczkę, jak to się mówi, matce naturze, żeby do ognicha podziękować za ten dar, żeby nam nie zabrakło. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, widzimy się za rok. Hej, buziaki, pa.